Wiatraki ruszają już. Już będą ruszać. No już będą zaczynać ruszać. No już będą zaczynać ruszać, bo tu go dopiero zbudowali, bo no nie wiem, no, no bo ten jest jeszcze nie ruszony, a tamtego też dopiero zbudowali. Tylko to z dwóch firm, bo tamten jest z M M dziewięćdziesiąt dwa, ten jest z Vestasa. O nie, jest, jest napis, myślałem, że nie ma. O Boże, zmazał się trochę, no. O, jest Vestas. O Boże, Vestas. Nie wiem gdzie, czekajcie, poszukam flamastra, bo... Dobra, pobawimy się tak, że, się, że jeszcze mu firmy nie napisali, ale końcówki już sam wybudowali. I tutaj stoi taki Vestas właśnie. A tutaj zaraz będzie, zaraz ruszy. Ten jest, ten, tamten, tam, tamtego pierwszego budowali, a tego dopiero co skończyli, tylko dźwig, dźwig już pojechał. Bo już nie było po, po prostu potrzebny. Tam Molcie sobie coś robi. Nie był po prostu potrzebny, więc pojechał. Ale tutaj Vestas jest. W tym filmie będą się już kręcić. A tam a to, do tamtego też jest droga, tylko tam trzeba jechać tamtędy, skręcić tam, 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 tam i dopiero tam za trampoliną trzeba przejechać. Do niego tam, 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 tam i tu, tu się znowu przejeżdża. I tu się jedzie i tam prosto już jesteście koło wiatraka. A jak nie chcecie jechać tam, to ukrócę wam trasę. Z tego jedziecie sobie po prostu tak. O! No i już pod nim jesteście. No taki tutaj stoi sobie wiatrak. Ale tam jest ten Vestas. On stoi blisko auta. Będę miał y, kolejną prezentację dla was o markach aut. O sterce, o, a, a, no, o markach. Nasze auta będą w markach, bo wiem jakie mamy. Gdzie on jest?
No bo to jest au-, to jest Audiczka, tamten czerwony to Volkswagen. Tylko jeszcze nie zgrałem ich zdjęć i muszę jeszcze kilka dorobić, bo za-, zapomniałem. Ale teraz się zajmujemy wiatrakami. Dobra, idę po ten flamaster. Czekajcie, jeszcze tego wam pokażę. Dobra, idę po ten flamaster. Zostawię telefon na polu. Czyli na podwórku, no. U nas się mówi na polu. No, no to już gotowe. Obydwa są już zbudowane. Dobra. Tylko jeszcze muszę coś przy tamtym zrobić, dać mu numer, bo ten ma jedynkę. Ja mu-, tamtemu muszę dać inny numer, oprócz dwa, bo tamten to jest Vestas. No, patrzcie, zbudowano, zbudowano turbinę, tylko tutaj będzie jeszcze taki duży park wiatrowy, ale tego już nie będę nagrywał, bo nie chcę, żeby mi się telefon przegrzał. A tego też chyba nie chcemy, bo mógłby wybuchnąć, jak wam mówiłem, w wiatraki, wiatraki wróbli Klimkówka. Wtedy wam tak mówiłem, że mógłby się, się przegrzać telefon i by wybuchnął. Ale tu jest już wy-, zbudowany, będzie, będą ruszać za chwilę. Ten ma już numerek, ma już firmę, na, już mu zdążyli napisać. O, popatrzcie, tu nawet mu napisali. O, o, ma numerek. No się jeszcze nie kręci. No zaraz ruszy, naprawdę. Wam mówię. Zaraz ruszy. Ruszy za chwileczkę. Będzie się kręcił. O ten wiatrak. I tylko jeszcze pod, musimy jechać zaraz pod tamten. No ale patrzcie. Jak będziemy pod tamten, to ten już ruszy. Bo on tutaj ma serwisantów, jak widzicie. No dobra. Teraz robimy, teraz będziemy majster, majstersztykować przy tamtym. Dobra, jedziemy do niego. Dobrze, moi widzowie, tamten już ruszył. No zaczął pracować. Doczekaliśmy się. No wreszcie zaczął pracować. Ale teraz majsterkujemy przy tym, majstersztykujemy. Ale tamten się już kręci, widzicie?
Już pracuję. Ale ten już ma numer, bo już mu napisałem. Tylko gdzie on go ma? Dobra. To jest piąteczka. Bo jest piąty Vestas, po prostu to jest z innej farmy. No bo on jest tam... Będą tutaj jeszcze wiatraki, dlatego będą miały numery, ale nie będę już ich nagrywał. No pięć. No on, on za niedługo ruszy. Dobra. Po, ty, po tej pauzie będę on się już kręcił. Dobra. Tu jest i już się kręci. I drugi też się już kręci. To jest ukończenie budowy, moi widzowie. Jeszcze podjedziemy raz pod tamtego. Bo tam jest jeszcze jeden nasz czerwony flamaster. Ten, którym malowałem końcówki. No, no to jedziemy jeszcze po tamten i już będzie koniec filmiku. No, dobra. Dobra, oto ten nasz czerwony flamaster. Ale pokażę wam jeszcze tego. On się już kręci, widzicie? Z bliska wam go jeszcze pokażę. No, no to wszystko na ten filmik. No to na razie mogłoby być wszystko na filmik z wiatrakami. No to cześć. Pa, pa!